To, co się teraz dzieje, to jest jakiś wielki, wielki kosmos. Cześć, dzień dobry, szczęść Boże, witam Cię sobotnio, niedzielnie, weekendowo. Nie wiem, kiedy będziesz widział tego vloga. Chciałbym Cię zaprosić na coś, o czym od dawna, dawna myślałem, może trochę marzyłem, trochę gdzieś to rodziło się w moim sercu, w mojej głowie. A chciałbym to nazwać, nie wiem, jakieś takie sobotnie nocne marki, sobotnie vlogowanie, jakieś takie vlogi podróżnicze, ale przede wszystkim takie vlogi, którym chciałem Ci pokazać, chciałbym Wam pokazać to, co się dzieje też w moim życiu, jak też wygląda moja poniekąd też codzienność. Chciałbym Cię dzisiaj zaprosić na pewne wspomnienie, które wydarzyło się w moim życiu kilka miesięcy, kilka dobrych miesięcy temu. No wtedy się pojawiła ta myśl takiego vloga podróżniczego. Nie będzie to za dużo materiału, ponieważ był pomysł, jakiś taki wielki gdzieś żar w sercu powstał, spełniło się szalone marzenie. No i coś tam, kilka rzeczy nagrałem, ale mało, ale chociaż początek niech tego wszystkiego będzie. Co to będzie, to zapraszam Cię już za kilka sekund. Cześć, chyba do końca nie wierzę w to, co się dzieje, bo dzieją się dwie rzeczy ważne. Najpierw taka błaha, chyba powstaje, jesteście świadkami, że powstaje pierwszy w moim życiu taki prawdziwy vlog, czyli składanka różnych takich słów, wydarzeń, obrazów z różnych miejsc, które będą się teraz działy w moim życiu. A po drugie wyjeżdżam na rekolekcje, takie swoje, indywidualne, prywatne. Gdzie wyjeżdżam, to zapraszam do oglądania tego odcinka i kolejnych odcinków vlogowych z moich najbliższych 6 dni, które będą się działy, które będą się wydarzały i które będą cudowne. Wyżyczcie mi wszystkiego dobrego, powodzenia i módlcie się, żeby ten czas rekolekcji był owocny. A co będzie tematem tych rekolekcji, które chciałem przeżywać, jakie słowo, no to w dalszych częściach tego czy następnych odcinków. Cześć, do zobaczenia. By za kilka sekund, a tak naprawdę zapewne jakieś kilkanaście minut, godzin, dni. Hej!
No i nie wiem, czy ktoś zdążył zgadnąć już się tak zaskoczyć, zdziwić, gdzie jestem, gdzie pojechałem, czy gdzie poleciałem. Jestem w Rzymie, w wiecznym mieście, w najpiękniejszym miejscu na świecie. Dla mnie oczywiście. Będę tutaj aż do piątku, czy przez najbliższe 5 dni prawie, prawie najbliższe 5 dób spędzę tutaj w tym miejscu, w okolicach. A co będę robił, to powiem wam później. Na razie chcę się zachwycić tym miejscem. Jest tu strasznie, strasznie gorąco i chciałem wam powiedzieć, że kolejną rzecz odkrywam.
Że ja, człowiek, który chyba nie boi się kamery, nie boi się mikrofonu, to też jest, może wam kiedyś powiem, też jakiś wielki cud. Ale powiem wam, że strasznie się dziwnie czuję, bo po pierwszy raz w życiu robię tak, że idę przez miasto, zupełnie jakieś obce, sam. Piękny wieczór, no ale w ogóle mówię do telefonu i tak będzie przez najbliższych właśnie 5 dni, kiedy będę chciał wam coś opowiadać, pewnie w większości w sposób idący, ale może też i siedzący. No i to jest tyle. Nacieszmy się tym widokiem, tym, co tutaj jest. Podzielę się z wami też krótkimi ujęciami, choć zupełnie tego robić nie umiem. Nie wiem. Do końca nie dochodzi jeszcze do mnie, nie wierzę w 100% w to, co wszystko się dzieje, że tutaj udało mi się przylecieć do Rzymu i że przez te najbliższe dni będę mógł sobie tutaj nie tylko spacerować, ale przeżywać to wszystko, co się dzieje, bo Rzymu się nie zwiedza, Rzym się przeżywa, stąpa się historią, czy po historii, wchodzi się w tą historię, przede wszystkim też w historię chrześcijaństwa. Po co tutaj przyleciałem w sierpniu, w najgorętszy moment roku? Przede wszystkim po to, żeby przeżyć tutaj rekolekcje. O tym chciałem wam powiedzieć. Wczoraj o tym miałem powiedzieć. To miał być taki pierwszy odcinek niedzielny, ale słuchajcie, po przylocie do Rzymu, kiedy przyjechałem do naszego domu generalnego, najważniejszego domu w naszym zgromadzeniu, tam teraz nocuję, tam mam pokój. Szybko się przebrałem i poleciałem w miasto. Zrobiłem jakiś miliard miliardów kilometrów, dokonując, nie wiem, milionów godzin, to wszystko się dokonało. Ale super wieczorem się chodzi w Rzymie, tym bardziej, że było w końcu 24 stopnie. Jak przyleciałem, to na lotnisku pokazało 37 stopni.
Dlatego po chłodzie się fajnie chodziło. Przyjechałem tutaj właśnie na czas rekolekcji. To jest jakiś pierwszy powód, najważniejszy tego mojego pobytu. Przez lata miałem jakieś takie, dużo jakichś takich niedogodnień, nie. Takich momentów, że nie mogłem wyjechać na rekolekcję, bo ciągle byłem potrzebny. Nie wiem, czy to czasem tak macie. Ja często tak mam, czuję się takim niezastąpionym, że ciągle muszę być, bo jak pojadę, gdzieś wyjadę, jak zostawię grupę, duszpasterstwo, parafię, to się wszystko rozleci. No właśnie, jest taka pokusa księdza, ale myślę, może z was też ktoś tak ma. Takie poczucie, takie przeświadczenie takiej niezastępowalności. Ciągle muszę wszędzie być, ciągle muszę wszystkiego doglądnąć, w każdym momencie nad wszystkim czuwać. Jestem tutaj właśnie, żeby może zastanowić się też nad swoim życiem, nawrócić się, tego bardzo potrzebuję, jak każdy człowiek. A nie ma lepszego miejsca na nawrócenie, jak właśnie Rzym, w sercu Kościoła, w sercu zgromadzenia. Chcę mniej zwiedzać, mniej chodzić, biegać od miejsca do miejsca, bardziej gdzieś tak w każdym miejscu dłużej poprzebywać. Takim słowem, które będzie mi towarzyszyło w czasie tych rekolekcji, bo tak to nazywam, choć niektórzy się z tego śmieją, bo rekolekcje w Rzymie w sierpniu, to będzie list do Rzymian. 16 rozdziałów, jestem tu pełne 4 dni, nie licząc niedzieli i piątku, jako przylotu i odlotu. 16 rozdziałów, każdy dzień po 4 rozdziały. Bardzo tego dużo słowa będzie, ale to chciałem, żeby taki był początek zasianego słowa w moim sercu, taka lektura, ale też takie zasłuchanie. Też będzie dużo, dużo modlitwy, tak przynajmniej zamierzam. I w tej modlitwie będę was oczywiście polecał, będę was omadlał, wszystkie wasze intencje, to wszystko, co w waszych sercach, was oglądających. Ale będę czasem jakieś takie przybitki robił z tych miejsc, gdzie będę zaglądał, które będę gdzieś tam odwiedzał, gdzieś tam będę przechodził po to, żeby wam pokazać. Nie będzie może tego dużo, nie wiem, jak to też będzie wyglądało tak naprawdę. Miało być tak, że z każdego dnia będzie osobny odcinek, ale nie wiem, co się z tego wszystkiego urodzi. Zostawiam to po prostu po przyjeździe, jak całe te przeżyję, te wszystkich. Jak wrócę do Polski, do Krakowa, czy potem do domu, jak pojadę, to wszystko będzie się rodziło, jak to ma wyglądać. Będzie mnóstwo materiału, będzie więc mnóstwo do wykorzystania. Będę się chciał dzielić słowem, tym słowem, które będę słuchał, ale też słowem liturgii, bo słuchajcie, mam na te rekolekcje liturgię dnia, którą Kościół czyta każdego dnia i ona jest niesamowita. Począwszy od niedzieli aż do ostatniego dnia. I tu pewno też gdzie będą jakieś takie, nie wiem, czy w tym wydaniu takiej serii, czy może w jakichś nocnych markach rzymskich, które może też się z tego zrodzą. Będę się wami tym wszystkim dzielił. Cześć i do zobaczenia za kilka sekund.
Cały czas nie dowierzam w to wszystko, co się dzieje, gdzie jestem, po co tutaj jestem, dlaczego tak to się stało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Zatybrza. Zatybrze w Rzymie kiedyś, bardzo dawno, jedna z biedniejszych, jeżeli nie najbiedniejsza dzielnica w Rzymie, a dzisiaj chyba jedna z najpiękniejszych. Oczywiście omijana przez wielu turystów, a szkoda, bo jest bardzo piękna, ale chciałbym kilka słów powiedzieć, nagrać się z tego Zatybrza. Może mniej historii, ale jedną taką lekcję, którą wyczytałem w przewodnikach i dzisiaj spróbowałem to zrobić. W Zatybrzu warto się zgubić, w Zatybrzu warto schować mapy, plany i po prostu chodzić, błądzić po uliczkach. I w życiu też czasem warto zostawić plany swoje, swoje mapy, swoje utarte programy, by nastawić się na to, co mi życie przyniesie. Ucieszyć się tym, co jest. I w tych pięknych okolicznościach życia można naprawdę wiele radości zdobyć, tak jak ja dzisiaj na tym Zatybrzu, wędrując sobie tutaj, mijając kilku ludzi. W ogóle w Rzymie teraz są wielkie pustki, a tu na Zatybrzu to w ogóle cichosza. I to jest jedno z piękniejszych doświadczeń pięknego Rzymu, wiecznego miasta, właśnie tutaj na Zatybrzu. Czasem zgódź się na to, żeby się zgubić. Zgódź się na to, żeby zostawić swoje, właśnie swoje racje, swoje zdania, to co takie twoje najtwojsze, najmojsze, i zgódź się na to, co ci życie przyniesie i się tym niesamowicie jaraj. Strasznie wieje, nie wiem, czy mnie słychać, ale to dobrze, że wieje. To jest bardzo dobra nowina.
To, co teraz widzicie, to są nieszpory w Bazylice Santa Maria Maggiore w Matki Bożej Śnieżnej. Bardzo chciałem być zawsze właśnie w tym momencie, w tym miejscu, w tym wydarzeniu. Jak właśnie widzicie, tam w tle widać płatki kwiatków, które spadają z góry, ze strychu, z chóru, które są spuszczane. Na pamiątkę tego zapowiedzi, którą otrzymał papież Sykstus chyba V, jeżeli się nie mylę, że ma w tym miejscu postawić kościół na cześć Matki Bożej, tam gdzie spadnie śnieg w sierpniu w Rzymie. I na tą pamiątkę w czasie mszy świętej do południa i w czasie nieszporu wieczorem sypie się w czasie Magnificat właśnie te płatki kwiatów.
Skoro pojechałem, to i wróciłem. A gdzie byłem, co się działo? No niestety nie będzie to nagrane w jakichś vlogach, kilku odcinkach, tak jak planowałem. Dlaczego tak będzie tajemniczo? To wam za chwilę powiem. Poczekajcie 1, 2, 3 sekundy i się wszystko wyjaśni. Minęło już 7 miesięcy od tego czasu, od tego rekolekcji, od tego wydarzenia, tego szalonego wyjazdu, za który jestem Panu Bogu przede wszystkim wdzięczny, że udało mi się go zrealizować. Bardzo szalony pomysł, bo powiem Wam, że wyleciałem w niedzielę, bilet kupiłem w piątek, a pomysł powstał w czwartek.
Miała być Jerozolima w ogóle, tak wam powiem. Też znalazłem jakieś tanie bilety. Pojechałem szybko, cudownie, w poniedziałek wyrobić paszport. W środę już go otrzymałem, czy w czwartek w ogóle, po 4 dniach, kiedy czeka się normalnie miesiąc. I to coś był dla mnie znak, no ale tam Izrael był zamknięty w tym czasie, więc postanowiłem pojechać do Rzymu. Wtedy właśnie w czwartek, kiedy nie mogłem jechać do Ziemi Świętej, zamknęły się jedne drzwi, ale otworzyły się drugie. Dlaczego nie nagrałem? Bo to miałem odpowiedzieć w ogóle. Po to jest to ta końcówka nagrana dzisiaj w połowie lutego, czy właściwie już w końcówce lutego. Dlatego, że w pewnym momencie, właściwie już zaraz po tym nagraniu, w poniedziałek drugiego dnia, gdzieś w swoim sercu odkryłem nie z lenistwa, nie ze zmęczenia, ale gdzieś w takim sercu takie zdanie, taką myśl, że te rekolekcje, które miały być takie prywatne, właśnie indywidualne, one mają się dokonywać w takiej relacji między mną a Panem Bogiem. Dlatego przestałem nagrywać, bo wiele rzeczy się zaczęło dokonywać w moim sercu, wiele słów otrzymywałem, ale też otrzymywałem takie słowo, żeby to zatrzymać, żeby się tym nie dzielić. Ale też to, czym się teraz dzielę, jest wynikiem tamtego doświadczenia i wiele słów, które będę się dzielił z wami i nagrywał, teraz po czasie, po tych 7 miesiącach, będzie wynikiem tego, czego tam doświadczyłem. A doświadczyłem tam żywego Pana Boga w Jego żywym Słowie i w żywym Kościele, za który jestem wdzięczny. Przez dotykanie żywego Kościoła, przez te miejsca święte, przez bycie w Bazylice Świętego Piotra, przy grobie, przy relikwiach świętego Jana Pawła II, ale też w doświadczeniu i wspólnocie współbraci tam w Rzymie i wielu, wielu miejscach i takich momentach, gdzie naprawdę czułem się szczęśliwy i czułem taką, doświadczałem, nie tyle tylko czułem, ale doświadczałem takiej wielkiej bliskości Pana Boga. I to wszystko, co potem się działo po powrocie do Polski przez te 7 miesięcy, byłoby dla mnie może zbyt ciężkie, zbyt może niezrozumiałe, gdyby właśnie nie to doświadczenie Kościoła, wtedy doświadczenie Pana Boga. Ten Rzym, szalony Rzym, ten wyjazd szalony był po to, żeby mnie przygotować do tego, co też się działo. A działo się wiele, wiele. O tym też może będę kiedyś mówił powolutku. Do pewnych rzeczy trzeba jeszcze dojrzeć, pewne rzeczy trzeba jeszcze przytrawić, przemyśleć, jak to mówią, przepracować. Mieliście możliwość tam zobaczenia kilku zdjęć. Myślę, że nie wyszło mi to głupio. W ogóle dajcie znać, czy dalej nagrywać takie vlogi, czy chcecie wiedzieć, co się w moim życiu dzieje, też tak na co dzień. To jest coś zupełnie taka nowość. Trochę się bałem, jak to będzie, ale chyba nie wyszło zbyt głupio i zbyt amatorsko. Choć amatorszczyzna tam jest wielka. No ale właśnie, gdybyście chcieli, to dajcie znać. Będę za to wdzięczny.
No ale właśnie, mam jeszcze mnóstwo zdjęć z tego. Postanowiłem, że chcę się tym z wami też podzielić, dlatego w najbliższym czasie, nie wiem, dzisiaj czy w najbliższych dniach, na Facebooku czy gdzieś tam w jakimś innym albumie umieszczę te zdjęcia i wrzucę też linka tutaj na YouTubie, gdzie można te zdjęcia znaleźć i możecie zobaczyć, posmakować trochę, pozazdrościć. Ale wam polecam naprawdę w każdym momencie, czy jakiś jubileuszu, w jakichś ważnych momentach waszego życia, też kryzysach i jakichś próbach, pojechać do Rzymu, nie tyle w ramach turystyki, choć Rzym z tej strony też jest piękny, ale też w takich ramach może pielgrzymki, może rekolekcji. Ja w tym czasie miałem być w Rzymie w ogóle w tych dniach z katechetami z naszego czwartego liceum w Krakowie mieliśmy polecieć z Michałem i siostrą Lucyną i może jeszcze z kimś jeszcze. No nie udało się przez tą pandemię, przez te zaostrzenia takie wielkie, ale co się odwlecze, to nie uciecze, ale przy okazji jest co pospominać to, co się wydarzyło w sierpniu. Ja w ogóle w ciągu ostatnich 2 lat byłem kilka razy w Rzymie. Dzisiaj, kiedy montuję ten filmik, to dokładnie 2 lata temu byłem w Rzymie na kilku dniach z duszpasterstwem akademickim. Potem byłem kilka miesięcy później w sierpniu przy okazji powrotu ze Sycylii. Potem był styczeń i wycieczka szkolna i teraz sierpień jako taka pielgrzymka rekolekcji. Dobra, żeby nie przedłużać, bo i tak ten film jest bardzo, bardzo długi. Dziękuję Wam i rzeczywiście niech ten pierwszy vlog będzie też pobłogosławiony przez Pana Boga i ja Wam też chcę pobłogosławić. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Cześć, szczęść Boże.